Dzień dobry, witam na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania. Witam wszystkie zodiakalne koziorożce i zapraszam na czytanie sierpniowe 2024. Kochani, piękny dzień, piękny czas, ósmy brama lwa. Wiele rzeczy może się zmanifestować, możesz osiągnąć swoje cele, ale pamiętaj, że jest to czas, aby myśleć przede wszystkim pozytywnie, nie nastrajać się negatywnie. To czytanie jest czytaniem ogólnym, zatem pamiętaj, że nie wszystko tutaj, co będzie przekazywane ode mnie poprzez karty, to może dotyczyć Ciebie, aczkolwiek może coś tutaj znajdziesz dla siebie. Wylosowałam dla Ciebie karty anielskie, praca z energią, a także jedną kartę tarota, dziewiątka mieczy. Najwyraźniej te karty poprzez tutaj to, co powinieneś usłyszeć poprzez te karty, to, co będę Ci przekazywać, najwyraźniej jest w tym czasie coś u Ciebie, coś, co Cię blokuje. Pierwsza wersja to jest, że Ty potrzebujesz bardzo dokładnego oczyszczenia samego siebie z niekorzystnej energii, z wpływów, które miały na Ciebie tutaj, <coughs> powiedziałabym, ogromne, <coughs> przepraszam, ogromne, jak gdyby, jak to ująć, tak jakby zła energia uderzała w Ciebie i Ty to wchłonąłeś, wchłonęłaś po prostu. Jesteś być może na skraju wyczerpania emocjonalnego, być może Twoje ciało odmawia też posłuszeństwa tutaj, też nie wiesz, co się z Tobą dzieje. Jakieś złe wpływy, poprzez które też może i Twoje myśli nakręcają, są nakręcane poprzez to, bo nie wiesz, co tak naprawdę się wydarzyło. Kontakty z ludźmi, Być może wydarzenia w domu, z bliskimi, z rodziną, przy rodzinie, z Twoim partnerem. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i tutaj to czytanie może dotyczyć każdej Twojej sfery życia, czy to sfery zawodowej, czy właśnie kontaktów międzyludzkich, prywatnych, małżeńskich. To sobie już tutaj dopasuj w tym czytaniu, czego to może bardziej u Ciebie dotyczyć. Ale wiesz co, tutaj przydałby Ci się taki konkretny przekaz energetyczny, żeby oczyścić tutaj wszystkie swoje czakry, to co wchłonąłeś, to co wchłonęłaś poprzez różne sytuacje w ostatnim czasie. I dlatego nie masz tej energii. Nie czujesz się na tyle dająca z siebie wszystko, chociażby w połowie, bo Twoja energia spadła. Jesteś wyczerpany, jesteś wyczerpana emocjonalnie i to widać. Widzą to inni, widzą to twoi bliscy. Przez to jesteś też kłębkiem nerwów, ale pamiętaj, że ten czas, który jest teraz czasem takim korzystnym, przede wszystkim trzeba pozytywnie się nastroić, nastawić się na pozytywne myślenie. Za chwilę we wrześniu, na początku września zmienią nam się lata numerologiczne. Każdy z nas wejdzie w inne te lata osobiste, prawda, w których się będziemy znajdować i będziemy się zderzać tutaj z różnymi wyzwaniami. Także zauważ, że to, co tutaj karty chcą Ci przekazać, być może wymaga tutaj dokładnego oczyszczenia. Zastanów się. Zastanów się, z kim miałeś ostatnio do czynienia, jakie sprawy, jakie wydarzenia Cię osłabiły. Drugi tutaj temat, grupa ludzi, może Ty jesteś tym uzdrowicielem. Tutaj może, ponieważ jesteśmy tutaj, wszystko stanowi, jesteśmy tą energią, tą, prawda, samo życie bywa elektryzujące i być może Twoje ciało to niezwykłe pole energetyczne, na które miłość wywiera korzystny wpływ. Twoje dłonie i serce są gotowe, żeby przekazywać uzdrawiającą energię Twoim bliskim i klientom. Może jesteś tutaj uzdrowicielem reiki, zajmujesz się właśnie, pracujesz właśnie z energią.
To jest druga grupa ludzi, którzy tutaj słuchają tego przekazu. Ale pamiętaj, że najważniejsze, co ten czas chce Ci powiedzieć, to czytanie. Oczyść energię w domu lub innym miejscu, w którym przebywasz. Ponieważ jesteś naprawdę bardzo wrażliwy, wrażliwa na energię, więc musisz się regularnie oczyszczać ze wszystkich wpływów energetycznych, których mogłeś być poddany. Osłaniaj się, wizualizując otaczające Cię białe i fioletowe światło ochronne. Być może zapisz się też na kurs pracy z uzdrawiającą energią. Będzie to dla Ciebie i dobre, i wspomagające. Ale te karty chcą Ci tutaj przekazać, że ten czas jest odpowiednim czasem na załatwienie właśnie tutaj tego. Aby nie być w tych dziewięciu mieczach, gdzie sam się nakręcasz, sama się nakręcasz. Pamiętaj, że uwolnisz się z negatywnych wpływów, poprawi Ci się Twoja sfera zawodowa, Twoje relacje międzyludzkie, partnerskie, a także Twój stan zdrowia. Pamiętaj o tym. Taki przekaz dla zodiakalnych koziorożców od moich kart. Kochani, to tyle. Dziękuję pięknie za poświęcony czas. Pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.